Buduję wyścig na byle czym, ale pod minifigurkę z nowej 27 serii? Tak jest. Pula figurek już naprawdę dobiega końca, a część 10 zawiera. O, już wiem. Chcieliście? Macie. W końcu chomiczek. Stali fani wiedzą, że chomiczków kupiłem aż 4. Po co aż tyle? O tym kiedy indziej. A dzisiaj biorę podstawę. Moja wizja będzie mocno stereotypowa, więc przygotowaną podstawę uzupełniam o zaczepy. Teraz styluję. Na boku dodaję imię chomika, bo kto z nas nie miał chomika o imieniu Toto, niech pierwszy rzuci telefonem przez okno. Dodaję kierownicę na lekkim podwyższeniu, by fajnie wystawał. Teraz najgorsze, kraty. W ten sposób mógłby być samolotem. A, i najważniejsze, podwozie. Bez niego daleko nie zajedzie. Czas gościa zakratować. Nie zamknięte od góry, bo wersja cabrio. Moja propozycja do wyścigu dla chomiczka prezentuje się... A, zapomniałem! Lampy! Nie, słabe. Taki oto sposób, a wy tradycyjnie napiszcie w komentarzach.